Następny przystanek Wioślarska.
<laughs> И что ты сделаешь? А. Мгм. Понятно. Хорошо, давай.
Wioślarska. Uwaga! Od poniedziałku siedemnastego października w związku z przebudową wyłączony z ruchu tramwajowego zostanie odcinek od osiedla Lecha do przystanku Kórnicka. Tramwaje linii numer pięć i osiemnaście kursować będą objazdem. Linia numer siedemnaście zostanie zawieszona. W pobliżu remontowanego torowiska kursować będą dodatkowo autobusy linii numer sto pięćdziesiąt cztery i sto dziewięćdziesiąt. Szczegóły na stronach Z T M i M P K. Następny przystanek Osiedle Piastowskie. Osiedle Piastowskie.